19 czerwca w Sewilli reprezentacja Polski zmierzy się z reprezentacją Hiszpanii w drugim meczu fazy grupowej Mistrzostw Europy. Pierwszy raz w historii reprezentacja Hiszpanii zagra na turnieju rangi międzynarodowej bez zawodnika Realu Madryt. Zdecydowanie największym osłabieniem jest brak kapitana i zawodnika z największą ilością rozegranych meczów, czyli Sergio Ramosa. Luis Enrique powołał 10 zawodników występujących na co dzień w lidze hiszpańskiej, 10 zawodników grających na co dzień w lidze angielskiej, 2 zawodników Serie A, jednego zawodnika ligi niemieckiej i francuskiej. Hiszpania jest o 15 miejsc wyżej w rankingu FIFA niż Polska. David De Gea ostatni rzut karny obronił dokładnie 23 kwietnia 2016 roku, broniąc strzał Romelu Lukaku, wtedy zawodnika Evertonu. Wliczając 11 rzutów karnych z finału Ligi Europy przeciwko Villarreal, De Gea nie obronił ostatnich 36 rzutów karnych, a doliczając mecze reprezentacji Hiszpanii, ta liczba wzrasta do 41 jedenastek. W przeciągu ostatnich kilku miesięcy cena Marcosa Llorente wzrosła o 30 milionów euro, plasując go na drugim miejscu najbardziej wartościowych zawodników na pozycji środkowego pomocnika. Najwyżej wycenianym zawodnikiem Hiszpanii jest 18-letni Ansu Fati, który z powodu kontuzji nie został powołany na turniej. W bezpośrednich meczach obu reprezentacji Hiszpania zdobywa średnio 4,33 gola na mecz. Przejdźmy do statystyk dotyczących bezpośrednich, oficjalnych meczów między tymi reprezentacjami. Ilość rozegranych meczów różni się w zależności od źródła, niektóre podają 3 mecze, inne wliczają mecze towarzyskie i nieoficjalne i liczba wzrasta do 10 meczów. Uwzględniając dwa play-offy z 59 roku i mecz towarzyski z roku 2010, rozegraliśmy 3 mecze i odnotowaliśmy 3 porażki z bilansem bramek 2 strzelone, 13 straconych. Ostatni mecz rozegraliśmy 11 lat temu, przegrywając w meczu towarzyskim 6-0. Teraz przejdziemy sobie do typów bookmacherów. Powiem tylko, że na Instastory Sixpack TV znajdziecie w dzień publikacji meczu nasze typy, typy naszej ekipy. Zobaczymy, czy ktokolwiek z nas się do nich zbliży albo je trafi. Myślę, że większość z nas zgodzi się z tym, że porównywanie zawodników 1 do 1 na pozycjach nie ma większego sensu, bo Hiszpania to zespół niesamowicie utalentowany. Ale nadmieńmy sobie, że nawet najlepsze topowe reprezentacje, choćby mistrzowie świata z roku 2006 Włosi, nie wyszli na kolejnych mistrzostwach w roku 2010 z grupy, więc takie rzeczy się zdarzają. Bukmacherzy są zgodni, że Hiszpania jest zdecydowanym faworytem, na nich kurs na początku czerwca był około 1,40, na remis 4,40 i na Polskę ponad 6, czyli to jest mniej więcej tak jak to, że Gulczas schudnie, a ja, że trafię okienko.
Przechodzimy do quizu. Oczywiście pamiętajcie, że poprawne odpowiedzi możecie znaleźć na Instastory Sixpack TV. Piszcie w komentarzach, ile Wam się udało trafić, bez sprawdzania. Lecimy z pierwszym pytaniem. Przydomek reprezentacji Hiszpanii to Azzurri, El Tri, La Roja czy Albiceleste? Ile medali łącznie w historii zdobyła reprezentacja Hiszpanii na Mistrzostwach Europy? 7, 4, 2 czy 3? Który z wymienionych zawodników jest najlepszym strzelcem w historii reprezentacji Hiszpanii? Raul, Fernando Torres, Sergio Ramos czy David Villa? Mistrzostwo Hiszpanii, La Liga Primera División, zostało zdobyte do tej pory przez 9 różnych zespołów. Która z wymienionych drużyn ma najwięcej wygranych sezonów w historii? FC Barcelona, Sevilla, Real Madryt czy Atletico Madryt? I na koniec, moi drodzy, jak po hiszpańsku nazywa się sytuacja podczas meczu piłki nożnej, w której jedna drużyna wygrywa 5-0? El Resultado, La Parada, Manita czy El Pase? Jak się zapewne domyślacie, nagrywamy te odcinki z dużym wyprzedzeniem. Więc my w następnym odcinku przeanalizujemy sobie ostatni mecz w fazie grupowej z reprezentacją Szwecji, ale mamy nadzieję, że mecz ze Słowacją poszedł nam bardzo dobrze i że mecz ze Szwecją nie będzie naszym ostatnim w tym turnieju, więc miejmy nadzieję, do zobaczenia w kolejnym odcinku i być może w jeszcze kolejnym.